Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku znów w czapeczkach. Nagrywamy tego samego dnia i bez przedłużania przejdziemy do targu pięćdziesiąt pytań o mnie, faktów o mnie.
Mikołajkowy, tak. E, Mikołajkowy challenge pięćdziesiąt faktów. <laughs> Nie?
Okay. Dobra, pierwsze pytanie, jak masz na imię?
Nie. Jak masz na imię?
No.
Julia, przecież wiecie.
Gabriela, Gabi, Gab Gabrysia. Kiedy masz urodziny?
piętnastego lipca.
dwudziesty piąty.
Mm.
Co studiujesz? Jaka była twoja wymarzona praca w dzieciństwie?
E, B,
Co studiujesz?
nic nie studiuję.
Szkołę podstawową?
Um, a moja wymarzona praca teraz to jest...
W dzieciństwie.
No, no, a, co było?
Jesteś nastolatką.
Błagam, bez komentarza.
No.
Piosenkarka.
Piosenkarka nowa.
A ty?
A teraz ja. Ja nic nie studiuję. Um, I moja ulubiona praca w dzieciństwie. Tak. Modelka, piosenkarka i tancerka. W sumie z tego co teraz to tancerka. Czy masz chłopaka?
Nie.
Ja miałam niedawno.
No ale miałaś.
<laughs>
Jakiej muzyki słuchasz?
Julka. Zostaw tą myszkę. Zostaw tą myszkę.
Musimy myśleć.
No jakiej?
No pop, rock, disco. Nie, disco polo nie lubię tego, nie lubię tego, nie lubię tego, nie lubię tego nikogo.
Dobra. Jazz, pop, rock.
Jazz.
Ej, pff. Coś mnie... Coś ostatnio słyszałam gdzieś jazz. Jakoś...
Rock, pop i rap. Ja, ona
Ja rock, pop i tyle. I rap nawet. Tak.
I ich troje. Nie no. A ja chciałam przesuwać myszkę, którą odłączyła.
E, czy, czy, czy pracujesz?
No nie pracuję.
Ja też nie. Czy szukasz, e, czego szukasz w drugiej osobie?
Dobroci.
A to ja tak, żeby był chociaż trochę inteligentny, żeby był radosny
Zobacz, gdzie zostawiłaś myszkę.
i żebym, i żebym się przy nim nie nudziła i żeby mnie nie ranił. Ulubione jedzenie. E, czekaj. E, do, cze- do kogo się zwracasz, gdy jest ci smutno? Jej! Ja do rodziców.
Mm, też.
I do ciebie. <laughs> Ulubione jedzenie.
Spaghetti.
Moje też.
<laughs> No. Ulubiona część garderoby.
Mm. Buty. <laughs>
Spodnie.
Okej.
<laughs> Mam zwierzątko, mój piesk.
Czy masz zwierzątko? Ja miałam pieska i właśnie dzisiaj jest rok jak go.
I namawiam mamę na szysz.
Takie coś? <laughs>
Na szynszyla. Albo na fretkę.
Co jeszcze? Może jeszcze na szczura, co?
No też chciałam, ale w, wolę fred.
Ulubione miejsce. Ulubione miejsce.
Dom.
Dom rodzinny.
Zdecydowanie.
<clears throat> Czy masz drugie imię?
Nie.
Ja też nie. Eee, ulubiony przedmiot w szkole.
Muzyka.
W F, plastyka, historia. Ulubiony napój.
Kola oczywiście.
E, cola, woda mineralna. Znaczy Pepsi, cola, e, Pepsi, woda i herbata z cytryną. I sok. Jaka jest twoja ulubiona piosenka w tym momencie?
W tym momencie. Mm, ich troje tato nie pij.
Aha, ciekawe.
Naprawdę. To jest ciekawe.
E, House Party. I Margaret.
Znaczy to, to akurat jest aktualnie, bo ja to niedawno wyszukałam wczoraj, chyba przez przypadek to znalazłam.
I jeszcze Margaret, Boże, jak ona to... Dobra, nieważne, nie chcę pomylić tytułu. E, w ciekawym miejscu zostawiła mnie.
Jakie imiona nadałabyś dzieciom?
Syn.
Piotr, Krystian, Bartek. Córka Agnieszka, Sylwia, Paulina.
Syn. Adam, Bartek, Krzysiek, ym, Adam. Mówiłam Adam?
Tak.
To jest Adam, Kuba, Mateusz, yy, Bartek, Krzysiek, Kamil, Krystian. E, córka, Jula, Kasia, yy, mm, Dominika. To chyba wszystko. Dobra. E, czy uprawiasz jakiś sport?
Zależy.
Aha. E, ja tak dla siebie gram w siatkę. Ulubiona książka. U, to teraz ona się rozgada.
Niech pomyślę, czy to... Yy, Igrzyska Śmierci. Pewnie wy też coś, pewnie niektórzy z was też to lubią.
Ja nie czytam książek, oprócz lektur. Więc to będzie lektura. Charlie, Fabryka Czekolady, Pan Kleks.
Kto oglądał albo czytał Igrzyska Śmierci, niech napisze w komentarzu.
Fajnie.
Znaczy może kiedyś. Ulubiony kolor.
Ulubiony kolor?
No.
Czarny w zanadrzu jest niebieski. Albo zielony.
Niebieski, czarny, blady róż, turkusowy, kolorowy.
Koralowy, a nie kolorowy.
Oj tam. <laughs> Lubię zwierzątko.
Ulubione zwierzątko. Szyszyle, psy, fretki, chomiki.
Psy.
I szczurki. I koty. I konie. Konie to uwielbiam. Nie mogę bez nich żyć.
Psy.
Konie to moje życie.
Psy i... Niech będzie chomik.
Ta czapka mnie po łbie drapie.
Mnie też. E, ulubione perfumy.
Perfumy.
<clears throat> Jedno podaj.
Nie wiem. Mm. Zależy. Jak są fajne, to lubię. A jak nie, to nie.
Ale ulubione perfumy, czyli masz podać rodzaj, nazwę. Nazwę.
Nie wiem.
Purblanka. To są moje.
No,
No, nie masz purblanki, przepraszam cię bardzo. Dobra, przejdźmy do następnego pytania.
Nie wiem.
Ulubione święto.
Oczywiście, że Boże Narodzenie.
Boże Narodzenie, a ja też. A dlaczego?
No bo jest fajnie. Halo?
Chyba dlatego, że są prezenty, tak?
Zależy.
Ja dlatego, że mogę spędzić ten czas z rodziną.
Chcecie renifera?
Nie, Julka, nie. Zawsze tak pokazałaś i teraz dziwnie.
Nie.
Czy skończyłaś liceum?
Dobre! <laughs> Nie, jeszcze nie.
Czy kiedykolwiek byłaś za granicą? Ile razy?
Nie, nie byłam.
Ja będę w tym, ja będę w te wakacje jechała.
Nie, nie, nie byłam, ale może będę.
Czy mówisz w innym językach?
Jeżeli tak, to po angielsku, jeżeli w szkole.
Jeżeli się liczy angielski, to tak, bo się uczę angielskiego. Czy masz rodzeństwo? Tak. Ja mam dwa lata starszą, e, starszego brata, ty masz rok starszy.
<laughs> Ja mam rok młodszą siostrę.
E, ulubiony sklep.
To jest okropne. Ulubiony sklep?
Taki z ubraniami.
M jeden!
Ubraniami!
pięćdziesiąt piętnaście. C C C. Nie wiem. Ale C C C na pewno. Rossmann.
Tam nie ma ubrań!
Wiem. Selgros! Dobra. Biedronka.
Aż się popłakałam przez ciebie.
Nie wiem.
No jest naprawdę dziwne. Ja muszę doedukować, co to znaczy sklep z ubraniami.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie.
Nie wiem.
<laughs> Muszę doedukować.
H and M.
<clears throat> Nie czytaj tego, co ona tu podała.
Nie, ogółem...
A poza tym nie byłaś nigdy w H and M.
Byłam!
Jak twoja mama cię nosiła w brzuchu jeszcze?
Nie. Z mamą byłam z H and M.
A nie przypadkiem po kogoś z rodziny.
Nie, akurat nie.
Dobra, no.
No H and M z kosmetykami.
Z ubraniami, z ubraniami.
Daily. Z ubrami, z ubraniami H and M. Z kosmetykami Daily. A z jedzeniem.
Ale nie chodzi z kosmetykami.
A z jedzeniem... Biedronka.
O Boże, ja myślałam, że już McDonald's powiesz. Dobra, z ubraniami, samymi ubraniami. C C C.
To są buty.
Ale to jest też ubranie.
Mama pracowała w C C C.
pięć, dziesięć, piętnaście. Yy... Może jak to się jeszcze nazwał ten sklep? Nie pamiętam, mam kiepską pamięć. Niestety. Yy, ulubiona restauracja.
Royal Kebab. Nie wiem, nie mam ulubionej restauracji.
To nie jest restauracja.
A nie mam, tylko zapomniałam, jak ona się nazywa.
Aha. Ej, weź zostaw mi tą myszkę. Się bawi myszką.
Czy lubisz szkołę? Zależy kiedy.
Nie. <laughs> Ulubione filmy. Też się rozgada.
A więc tak, Szybcy i Wściekli, Harry Potter, Igrzyska Śmierci.
Dzień dobry, kocham cię.
No właśnie ona powiedziała następny dzień dobry, kocham cię. A... No coś tam jeszcze będzie tam. Poza tego tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, co ty robisz, nie nagrywaj klawiatury.
Włączam Facebooka. No widzisz, cztery powiadomienia, a wyszłam pięć minut temu. Może i nie. E, no dobra, no to ja nie oglądam telewizji, a jeżeli już, to Kevin sam w domu.
O, też jest super.
Albo e, Komisarz Alex, ale to jest już taki bardziej serial. Ulubiony e, program telewizyjny, czyli że
Polsat, T V N.
dobra, T V, y, T V N i Disney Channel, ale tego praktycznie nie oglądam.
A ja jeszcze mam dwa, ale zazwyczaj to nic nie ma.
Julka, wiesz, że cię nie widać.
Widać czapeczkę.
No właśnie, czapeczkę.
Frędzelek skaczący.
E, jaki masz telefon?
Nokia.
O ja. No pokaż.
Nie wiem, gdzie go położyłam.
Siedzisz na nim.
Naprawdę gdzie?
Po tej stronie. <laughs> No tu był gdzieś.
Okej, którą zdobyłam.
Ja mam L G i nie pamiętam jaki bardzo, nie pamiętam za bardzo, bo mam go po bracie. Jest on cały czarny. O, widać nagrywanie. Um, I sprawuje mi się bardzo dobrze. Niedługo będę miała Samsunga chyba E pięć, nie wiem, nie pamiętam dokładnie.
Yy, ile masz wzrostu?
Metr czterdzieści trzy.
Ja mam ponad metr sześćdziesiąt. No i to wszystkie pytania, jakie tutaj znalazłyśmy. Yy, I co? I będziemy... A nie, jeszcze jest yy, twój ulubiony kwiat.
Róża tulipan.
U mnie róża, yy, ulubiony deser. Lody. Znaczy takie, wiecie, że... Yy, ale takie, że <laughs> takie normalne, a nie takie, wiesz, robione przez...
Ulubiony deser to lody też.
<laughs> Dobra, nieważne. E, więc co? Kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się e, spodobał. I ty dokończ.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bye.
No i cześć. Pa.